Szczęść Boże, witam. Trzecia niedziela Adwentu, różowa. W, w Stanach używa się dwóch słów na określenie tego koloru, pink i rose. I tradycją już jest w zasadzie, że ksiądz jak zaczyna kazanie, zawsze patrzy na te swoje szaty liturgiczne i mówi, że, że one nie są w kolorze pink, one są w kolorze rose. Bo to rose to brzmi bardziej męsko niż, niż ten różowy. Ten y, pink to jest taki no babski kolor, a rose różany kolor, no to bardziej, lepiej to brzmi po, przynajmniej po amerykańsku. No ale więc księża będą w różanych szatach liturgicznych. Kolor y, nadziei, kolor pokazujący, że już, się, już ten czas jest blisko, kiedy, kiedy nasz Pan przyjdzie do nas. Pierwsze czytanie z księgi proroka Sofoniasza, jeden z tak zwanych proroków mniejszych, mniej znanych. Warto przeczytać całą księgę proroka Sofoniasza, bo to są króciutkie księgi, więc w parę minut się przeczyta. Warto się zapoznać z tymi prorokami. Prorok Sofoniasz tak uczy. Wyśpiewuj, córo syjońska, podnieś radosny okrzyk Izraelu. Ciesz się i wesel z całego serca, córo Jeruzalem. Oddalił Pan wyroki na ciebie, usunął twego nieprzyjaciela. Król Izraela, Pan jest pośród ciebie, nie będziesz już bała się złego. Owego dnia powiedzą Jerozolimie, nie bój się, Syjonie, niech nie słabną twe ręce. Pan twój Bóg jest pośród ciebie, mocarz, On zbawi, uniesie się weselem nad tobą, odnowi swą miłość, wzniesie okrzyk radości, jak w dniu uroczystego święta. Myślę, że co warto z tego fragmentu zapamiętać, to te słowa, że oddalił Pan wyroki na ciebie, usunął twego nieprzyjaciela. Pan oddalił wyroki na ciebie, czyli był jakiś wyrok na Jerozolimę, na yy, córę syjońską i Pan te wyroki oddalił. Co z tego wynika? Że po prostu my mamy wpływ na naszą przyszłość. Nasza przyszłość nie jest zdeterminowana. To znaczy, jaka ta przyszłość jest, Bóg wie, ale my nie wiemy i od nas zależy, jaka ona będzie. Jeżeli się nawrócimy, no bo na początku Księgi Sofoniasza Sofoniasz bardzo potępia yy, Żydów za to, jak postępują, że oddalili się od Boga, ale ponieważ się nawrócili, to tutaj yy, mówi: raduj się, córo syjońska, bo Pan oddalił wyroki na ciebie. Jest to yy, przykładów takich można mnożyć w Biblii więcej. Na przykład pamiętacie proroka Jonasza, który prorokował yy, wrogom Izraela, ale oni się nawrócili i też Pan oddalił wyroki, jakie były skierowane przeciwko Niniwie. Więc Warto o tym pamiętać, nie załamywać rąk, tylko po prostu odmienić swoje życie. Jeżeli odmienimy swoje życie, to wszystko się może jeszcze zmienić. Nic nie jest zdeterminowane w tym sensie, że no nie może, nie powinniśmy machnąć ręką i powiedzieć, a skoro, skoro i tak Bóg wie, co się stanie i tak wiadomo, co będzie, no to wszystko jedno, jak się zachowamy. Nie wszystko jedno. To, że Bóg wie, to nie jest w żadnej sprzeczności z tym, że my mamy wolną wolę. My możemy zmienić koleje losu, bo dał nam Bóg taką możliwość. Jeżeli się nawrócimy, jeżeli odmienimy nasze serca, jeżeli będziemy inaczej postępować, to odmienimy losy świata. List do Filipian. Radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Niech będzie znana wszystkim ludziom wasza wyrozumiała łagodność. Pan jest blisko. O nic się już zbytnio nie troskajcie, ale w każdej sprawie wasze prośby przedstawiajcie Bogu w modlitwie i błaganiu z dziękczynieniem. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Zawsze się radujmy w Panu. Jeszcze raz święty Paweł powtarza to, jeszcze raz radujcie się. Po tym się poznaje ludzi, którzy mają głęboką wiarę. Po prostu ludzie wierzący są ludźmi radosnymi. My się naprawdę nie musimy o nic martwić. Naprawdę możemy zaufać Panu Bogu i nie musimy się o nic martwić. Raz, że Pan jest blisko, więc radujmy się, bo Pan nadchodzi, no, Boże Narodzenie za rogiem, więc to jest radosne święto, ale też powtórne przyjście Pana Jezusa też jest niedaleko. No, obojętne, czy to będzie rok, sto lat, czy tysiąc lat, to jest niedaleko. No, Pan przyjdzie i naprawi wszystko, więc, więc radujmy się, nie lękajmy się. Pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Chodzi właśnie o ten pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, bo my czasami sobie kombinujemy naszymi małymi rozumkami, różne czarne scenariusze przedstawiamy sobie i wpadamy w panikę, boimy się, lękamy się wszystkiego, a tymczasem powinien w nas zagościć ten pokój Boży. To jest kwestia właśnie zaufania. Czy my naprawdę wierzymy w Pana Boga, czy nie? Czy naprawdę wierzymy, że Bóg ma wszystko pod kontrolą? Czy naprawdę wierzymy, że nic nie zaskakuje Pana Boga? Obojętne, co się dzieje, czy w polityce, czy w ogóle gdziekolwiek, w czymkolwiek, to Bóg to wszystko wie, to Pana Boga nie zaskakuje, więc zaufajmy Mu. Bóg potrafi wszystko, Bóg jest wszechmogący, więc na pewno nam się krzywda nie stanie, jeżeli naprawdę będziemy Panu Bogu ufać. Ewangelia według świętego Łukasza.
Pytały go tłumy, cóż więc mamy czynić? On im odpowiadał, kto ma dwie suknie, niech jedną da temu, który nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przychodzili także celnicy, żeby przyjąć chrzest i pytali go, nauczycielu, co mamy czynić? On im odpowiadał, nie pobierajcie nic więcej ponad to, ile wam wyznaczono. Pytali też i żołnierze, a my co mamy czynić? On im odpowiadał, nad nikim się nie znęcajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestawajcie na swoim żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On chrzcić was będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu, pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. To jest oczywiście kogo tłumy, pytały tłumy, no mówimy cały czas o Janie Chrzcicielu. Zauważcie, że Jan Chrzciciel nie potępia tu nikogo, kto kolaboruje z reżimem. Pamiętajcie, że to jest cały czas akcja się dzieje w okupowanym kraju. Żydzi nie są, nie mają swojego własnego niezależnego kraju, są prowincją rzymską, cesarską. Więc yy, przychodzą tutaj do niego celnicy i przychodzą do niego żołnierze. Jedni i drugi pracują dla reżimu, pracują, no w dzisiejszych czasach można powiedzieć dla Unii Europejskiej, prawda? Pracują dla kogoś, kto im narzuca pewne prawa. I co święty Jan mówi? Nie mówi, no musisz się zwolnić, nie możesz być żołnierzem cesarskim, nie możesz być celnikiem pobierającym podatki dla cesarstwa, bo to jest okropny reżim, który nas tutaj zmusza do y, oddawania boskiej czci cesarzowi i tak dalej. Nie, Łukasz mówi, skoro jesteś tam, gdzie jesteś, skoro los cię postawił w takiej roli, w jakiej jesteś, to bądź uczciwy w tym miejscu. Jeżeli jesteś poborcą podatkowym, pobieraj te podatki tyle, ile nakazuje prawo. Nie bierz więcej dla siebie, nie okradaj tych ludzi. Nie bądź złodziejem, bo jest inną rzeczą twoja praca, inną rzeczą to, że celnicy żyli sobie całkiem nieźle, dlatego że tam nie było tak jak teraz, że w internecie każdy sobie sprawdzi, ile ma tego podatku. Wtedy przychodził poborca podatkowy i zabierał po prostu co chciał, oddawał z tego tyle, ile musiał cesarzowi, a za resztę sobie żył doskonale, sam miał jak u Pana Boga za piecem. Żołnierze też byli bezkarni, żołnierze się znęcali nad ludźmi jak tylko mogli. Przykład późniejsze ukrzyżowanie Pana Jezusa, jak rzymscy żołnierze traktowali Pana Jezusa, z jaką nienawiścią i wściekłością go atakowali. To po prostu byli często sadyści, zwyrodnialcy, no, ludzie, którzy żyli, żyli z wojny. No, to był ich zawód. Oni i te wojny się wtedy prowadziło cały czas, więc mówi im święty Jan Chrzciciel, Nie znęcajcie się i nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestawajcie na swoim żołdzie. Róbcie to, co należy do waszych obowiązków. Jesteście żołnierzami, dostajecie żołd, macie żyć z tego żołdu, a nie bądźcie bandytami, którzy się zasłaniają tym, że są żołnierzami i, i znęcają się nad ludźmi i okradają ich. Więc bardzo warta przemyślenia jest ta rzecz, żeby po prostu być uczciwym człowiekiem w tam, gdzie jesteśmy. Jeżeli właśnie pracujemy, to jest też taka odpowiedź dla tych na przykład, którzy mówią, jak możesz jeździć niemieckim samochodem, jak możesz jeździć Volkswagenem czy B M W, czy nie wiesz, że oni w czasach wojny produkowali samochody dla trzeciej Rzeszy i tak dalej. No produkowali samochody na, w czasach trzeciej Rzeszy, dzisiaj nie produkują, no są inne czasy, nie ma takiej odpowiedzialności przez pokolenia. Nie ma takiej odpowiedzialności, że na przykład my nie możemy płacić podatku, dlatego że państwo część tych podatków wykorzystuje na przykład na finansowanie zapłodnienia in vitro, które jest niemoralne. Czy jest to dobre? Nie, nie jest to dobre, że państwo tak robi. Dlatego lepiej wybrać takie władze, które zakończą ten niemoralny proces. Ale zależność mnie jako osoby płacącej podatki do samego zabiegu in vitro jest tak odległa, jest tak dużo kolejnych etapów między moimi pieniędzmi a tym procesem, że ja nie mam odpowiedzialności moralnej za to. Odpowiedzialność żołnierza, który służy w armii, bo go do tej armii wcielono, bo to też nie była ochotnicza służba wojskowa, po prostu żołnierzy wcielano do tej armii. A tym, co, że kraj jest okupowany przez, przez tamtych ludzi, to nie jest to moralna odpowiedzialność. No nie był moralnie odpowiedzialny Józef Ratzinger za to, że go wcielono w jakieś jednostki wojskowe w czasach drugiej wojny światowej, bo no nie miał wyjścia. No taka była sytuacja. Był Niemcem i mieszkał w kraju, w którym takie rzeczy były wymagane od obywateli. Za co jest odpowiedzialny, jak on się zachowywał jako ten żołnierz, co on zrobił jako ten żołnierz. Czy wtedy zachowywał się uczciwie, czy wtedy wykorzystywał sytuację, żeby, żeby zabijać, mordować i tak dalej. Więc po prostu my jesteśmy odpowiedzialni za to, na co mamy wpływ. Oczywiście, że można też postępować w sposób heroiczny i odmawiać pewnych rzeczy, będzie się miało większą zasługę w niebie. Tak, tak zrobili wielcy święci. Ale to jest heroiczne zachowanie. Natomiast my nie wszyscy ludzie są zdolni do takich heroicznych zachowań. I tu święty Jan Chrzciciel mówi tym ludziom, nie wymaga od nich jakiegoś heroizmu niezwykłego, tylko mówi po prostu nawróćcie się, bądźcie uczciwymi ludźmi w tej sytuacji, w jakiej jesteście aktualnie. Jeżeli aktualnie jesteście poborcami podatkowymi, jeżeli aktualnie jesteście żołnierzami, bądźcie uczciwi w tym, co robicie.
I potem mówi, że on tylko ma zapowiedzieć tego, który przyjdzie, że ten chrzest nawrócenia jest po to, żeby godnie przyjąć Mesjasza, który przyjdzie i będzie chrzcił wszystkich Duchem Świętym i ogniem. Mesjasza, który ma wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego młotu, pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Kolejny przykład na to, że nauka o piekle jest nadal aktualna i wręcz jest bardziej aktualna w Nowym Testamencie niż, niż była w Starym Testamencie. W Nowym Testamencie mamy cały czas mowę o piekle, ogień nieugaszony. Co to znaczy nieugaszony? Znaczy wieczny, no bo też niedawno miałem dyskusję z kimś pod jednym z moich filmów, że no, że Biblia uczy, że piekło nie będzie istniało wiecznie. Wprost przeciwnie, Biblia wyraźnie uczy, że piekło będzie istniało wiecznie. Pan Jezus będzie nas sądził i pszenicę zbierze do spichlerza, czyli zbawieni pójdą do nieba, a plewy, czyli grzesznicy, spali w ogniu nieugaszonym. No ten ogień nieugaszony, czyli ogień wieczny, to jest to, na co, gdzie te plewy się będą paliły. Dlatego warto jest właśnie pamiętać o tym, że teraz jest ten czas nawrócenia. Teraz słuchamy tego Jana Chrzciciela. Teraz on nam mówi, że ten Mesjasz już nadchodzi. No Boże Narodzenie, ile nam zostało? Niecałe dwa tygodnie, dziesięć dni. Więc przygotujmy się dobrze na przyjście Pana Jezusa. Nawróćmy się, tak jak święty Jan Chrzciciel nas, nam to przypomina. No niech każdy z nas pójdzie do spowiedzi, jeżeli jesteśmy w stanie grzechu ciężkiego. Nawet jeżeli nie jesteśmy w stanie grzechu ciężkiego, jeżeli jesteśmy w stanie łaski, ale mamy tych troszkę z naszych yy, lżejszych grzeszków na sumieniu, oczyśćmy się z tego. Bo do lekarza się chodzi nie tylko wtedy, jak się już umiera na raka na przykład, tylko do lekarza też idziemy, jak mamy nogę, rękę złamaną, przeziębienie, grypę, anginę, też idziemy do lekarza, bo nam lekarz pomoże, bo my wszyscy chcemy być zdrowi. Więc jeżeli tak dbamy o zdrowie fizyczne, to zadbajmy tak samo o zdrowie duchowe, ponieważ jeżeli zaniedbamy te lekkie grzechy, jeżeli zaniedbamy te przewinienia, które mamy, one doprowadzą do śmiertelnej choroby duchowej. One doprowadzą do tego, że zaczniemy grzeszyć ciężko. Święta Faustyna w swoich, w swoim dzienniczku dużo pisze o tym, jak bardzo Pana Boga obrażają nawet nasze najmniejsze niedogodności, a równocześnie pisze o tym, że wystarczy kropla krwi Pana Jezusa, żeby zgładzić wszystkie nasze grzechy, jakie popełniliśmy w całej historii ludzkości. Dlatego no, nie obrażajmy Pana Boga, przeprośmy Go za te nasze małe grzeszki też i postarajmy się żyć tak, żebyśmy nie grzeszyli więcej. Jest to bardzo ważne i teraz właśnie w Adwencie jest to dobry czas. Właśnie teraz, kiedy, kiedy ten ksiądz jest w tej różanej sukience, że tak powiem, gdzie już jest blisko ten przyjście Pana Jezusa, pamiętajmy o tym, żeby się pogodzić z Panem Jezusem i żeby godnie czekać na, oczekiwać na Jego przyjście. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.